Aquarium 112, witam bardzo serdecznie. No i zaczynamy taki mały eksperyment. Na pewno nie będzie to forma jakiegoś poradnika, z tego względu, że będę to robił po raz pierwszy. A co to będzie? Będę po prostu sadził ketapang, czyli po polsku migdałecznik morski. Zakupiłem 3 nasiona, tak one wyglądają. To jest jedno z trzech. Jest ono w takiej miękkiej, jak gdyby otoczce, jest to dość lekkie. Wcześniej dwa obkroiłem z tego miękkiego, z tej miękkiej takiej jakby powłoki. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Zobaczymy. Dwa mam obkrojone, natomiast ten jeden zostanie tak jak jest. I co dalszy etap postępowania z tym? Wkładamy to do wody. Woda około 45 stopni, tak mniej więcej na, jeśli to będzie z tego co czytałem, temperatura 45 stopni, to moczymy tak przez 35-36 godzin. Natomiast w temperaturze pokojowej trochę dłużej, 48 godzin. Ja, że tak powiem, wlałem wodę ciepłą, ale wiadomo, nie będę tej temperatury trzymał stałej, raczej będzie to temperatura pokojowa, więc myślę, że będzie się tak moczył 48 godzin. Jeszcze nie wiem, chyba to jakoś obciążę, żeby był równomiernie zamoczony, chyba że on sam utonie. Nie wiem, zobaczymy. No i później będą dalsze metody postępowania, czyli po prostu sadzenie w zwykłej ziemi ogrodowej, w doniczce i podlewanie. Podobno czas kiełkowania to jest od miesiąca do 3, chociaż zdarzało się, że komuś nawet po 7 miesiącach wykiełkował. I zobaczymy, będę miał własne liście ketapangu do akwarium i dla krewetek. Więc widzimy się za 48 godzin. No i tak, minęło 48 godzin i będziemy teraz sadzili te nasiona. Nasiona były tutaj w tym kubeczku. Przykryłem je jeszcze dodatkowo <laughs> popielniczką, którą znalazłem w domu, tak żeby one były równomiernie zamoczone. Fajnie się moczyły. Zobaczymy, jaki będzie efekt. I co dalej? Tutaj mamy keramzyt, który pójdzie na spód doniczki. To będzie jakaś 1/4 wypełnienia. Następnie ziemia ogrodowa, zwykła, jakaś kwiatowa, kupiona w hipermarkecie. I sadzimy.
Ziemi ogrodowej nie ubijamy, tylko wrzucamy luźno tak jak jest. Na tak przygotowaną doniczkę wkładamy nasiono. Z tego co czytałem, nasiono musi być wsadzone do doniczki poziomo, nie w pionie, tak żeby łatwiej było jeśli chodzi o kiełkowanie. Zobaczymy. Tak więc kładziemy tutaj nasiono i dodatkowo przysypujemy to delikatnie warstwą ziemi, również nie ubijając. I tak przygotowaną doniczkę podlewamy. Wystawiamy najlepiej do nasłonecznionego miejsca. Podlewamy, dbamy o to, aby była zachowana wilgotność. Ja jeszcze to na koniec przykryję woreczkiem foliowym, tak żeby była większa wilgotność. Co 2 dni będę ten woreczek ściągał, żeby nie doszło do powstania pleśni, bo to zniweczyłoby nam cały plan wysiewu. I czekamy. Podlewamy i czekamy. Miejmy nadzieję, że potrwa to miesiąc, no maksymalnie podobno jest to 3 miesiące. To samo będę robił z pozostałymi dwoma nasionami. Na koniec jeszcze powiem, że ketapang ma bardzo dobre właściwości, które są właśnie wykorzystywane w akwarystyce. Działa antyseptycznie, jak antybiotyk. Jeżeli dojdzie do zranienia ryby, to jeśli ten ketapang jest w zbiorniku, no to działa właśnie bakteriobójczo. Dodatkowo obniża nam, zakwasza nam wodę i jest jako pokarm dla krewetek. Tak więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będą z tego jakieś fajne efekty i tak dalej. Później będę pokazywał, jeśli zacznie kiełkować, jak to wygląda, ewentualnie dalsze etapy rozwoju i co się z tym drzewem będzie działo. Tak więc dzięki za uwagę, pozdrawiam. I tak wygląda efekt końcowy.